Ave Legiony, Sława i chwała, z tej strony Młoteczka. Ze mną dzisiaj unboxuje paczki moja mama.
Hej, witam wszystkich.
Teraz mamy paczuszkę od Julii z Lublina, która przyszła do mnie w marcu. <laughs> Przypominam, mamy czerwiec.
Pierwsze. Tak.
Mamuś, rozcinaj.
No to lecimy.
Tylko nic nie zepsuj,
Może mi się uda.
bo będzie mi smutno. Jakieś dziwne znaczki mi się tu pokazują, że jakiś ludek chodzi. Nie wiem, co to znaczy, nigdy nie miałam takiego drogiego telefonu. <laughs> Żeby mi jakieś ludki tutaj chodziły.
Art.
O, dzieje się.
Dzieje się, dzieje.
<gasps> Słodycze! Mentosy najpyszniejsze! I koczolada. Nom, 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 nom.
Bardzo mniamuśna.
Bierę. <laughs>
To ja muszę od Mentosa Choco zażyczyć sobie tego. No, jeszcze Facebook.com. No to w końcu coś reklamujemy.
Dobrze.
Życzymy sobie od firmy.
Mentos milion pieniądzów.
Dokładnie.
Za to, że mówimy, że smaczne. Fanart! Otwieramy fanarta. Błagam, tylko nie kutachy. <laughs> Znowu będzie niezręcznie. <laughs> Tadam! Piękny fanart. Piękny fanart, jestem koniem. To jestem ja. A to jest kina. A to jest koń kabanos, który nie chce skakać. Ślicznie. Dziękujemy. Ja uwielbiam fanarty.
Bardzo ładny rysuneczek. Już się postarał.
Co tu jest napisane? List. Nie czytaj na nagraniu. To nie czytam na nagraniu. Chowam sobie w poślady. Daj. Moja ręka chociaż przez chwilę.
Koperta na autograf.
I oczywiście autograf powędruje do ciebie.
Okej.
Daj kopertę na autograf. Mam nadzieję, że nigdzie nie przyświeciłyśmy adresem.
Bo tu
Przyświeciłyśmy adresem, ale to się wytnie. No. Także dziękujemy Ci, Julko, za fanarta i dziękujemy Ci za słodycze oraz za list.
tak jest. Tak, dziękujemy i pozdrawiamy.
Następną paczuszkę mamy od Gabrysi z Dębicy.
Pozdrawiamy Dębicę. Bardzo.
Bardzo blisko jest, tak.
I Gabrysię bardzo blisko.
Trzeba było samemu dostarczyć. <laughs>
No właśnie.
Nie wiem gdzie, ale bym Cię zabrała na lody czy coś.
Albo bym cię postawiła w pełnym słońcu, byś psu piłkę rzucała. Pies by się bardzo ucieszył, ja też. <laughs> Ucięłaś coś? Nie.
Nie, nie ucięłam.
Nie. Wszystko działa.
Wszystko działa, jest w porządku. Mamy książkę do czytania.
Książka, tak.
Jak najbardziej.
I jest to Wiedź Mikołaj. Tak, jest to Wiedź Mikołaj, którego miałam sobie kupić, ale ciągle o nim zapomniałam i bardzo, bardzo go chciałam, także dziękuję ślicznie. Jestem spełniona. Już koniec, już nie muszę więcej <laughs> rzeczy dostawać, Wiedź Mikołaj najsuper.
Terry Pratchett.
Oczywiście, że Pratchett.
To sobie coś poczytamy.
Mój najulubieńszy. Dziękuję ślicznie jeszcze raz za Wiedź Mikołaja. Co my tu mamy? Milkę, om nom nom nom.
Milka mniamuśna z dodatkami.
Pyszna. To są te takie chyba, co strzelają w zębach.
Nie wiem, czy strzelają.
Albo to jest ten taki karmel, który wchodzi między zęby, a później ja płaczę z tego powodu.
Nie.
I świeczuczki wiśniowe, i to one tak pachniały cały czas. Super. Ja bardzo lubię takie pierdoły, mam ich milion.
Sherry.
Sherry.
Ale nie zjedz tego po zapachu.
Nie, chyba nie.
Także super zestaw taki do czytania i przegryzania podczas czytania i
Super, dziękuję ślicznie. I czytania romantycznego przy świecach.
przy świecach. No, po prostu zestaw mega.
Mega. Lecimy z następną paczuszką. Następne, co mamy, to list od Grzegorza, chyba z Norwegii. Tak by wynikało.
Tak by wynikało ze znaczków.
List przyszedł do mnie 100 lat temu i jak widzicie, nawet szczury już nie mogły się doczekać unboxingu i go <laughs> trochę objadły. Zresztą tą pierwszą paczkę, którą nagrywałyśmy dzisiaj, z tym milionem gier też nadgryzły. To nie jest tak, że ją zniszczyłam, po prostu szczury się do niej zaczynały dobierać. Dziękujemy za list. Już widzę, że jest w środku.
Poczytamy.
Mam nadzieję, że nie jakieś...
Znaczy poczytasz ty, bo
Tak, mam nadzieję, że tam nie ma żadnych gołych zdjęć. Delikatnie sprawdź, żeby nie było przypału. Tak, to...
możesz przeczytać na nagraniu.
I jest ugryziony przez szczury, oczywiście. Nie, to nie jest przez szczury ugryziony. Już myślałam, że zniszczyły.
Nie, nie zniszczyły nic.
Torbiele paskudne, pokaż.
Ho, ho, ho.
Z wielorybkiem i ślimaczkiem. Orety, ile czytania. Orety, rety. Ja najbardziej lubię takie długie, super długie listy. I wiem, jak ręka boli po pisaniu takich długich listów. I ja go tak tylko przejadę, słuchajcie. Będzie mi najłatwiej. Bo niestety nie mam miliona rąk i nie przeczytam sobie tutaj na głos. Ale zrobimy małe cięcie, ja sobie przeczytam. Powiemy w skrócie, co było napisane.
Wielorybek na końcu, to ja! Okazało się, że paczuszka jest od Shaxiego, który siedzi u mnie na live'ach i go pamiętam i kojarzę jak najbardziej. I w ogóle super, najsuper. I uwaga, uwaga, tutaj jest dowód na to, że internety nigdy nie zapominają. Na końcu chciałbym zapytać, co z karą za nieukończenie Tifa? <laughs> Tam, tam, tam. Rzeczywiście żadnej kary za to nie odbyłam. Tak naprawdę liczyłam na to, że przestaniecie dawać pomysły i mi się upiecze. <laughs> Nie upiekło mi się. No cóż, internet nigdy nie zapomina. Dzięki, Shaxi! O, tak. Jeśli chodzi o pogłaskanie absurda, to oczywiście pogłaskam. Jeśli chodzi o pogłaskanie szczurków, to oczywiście pogłaskam. I prawda jest taka, że jakbym przeczytała ten list w porę, to strzałkę również bym pogłaskała. No ale tak się składa, że w trakcie, kiedy ten list czekał na przeczytanie, strzałeczce się zeszło na raka płuc. No. Ale mogę iść i ją pogłaskać. Jeszcze pewnie się nie rozłożyła do końca. <laughs> Mama mnie zaraz zabije. Dobra, to cięcie, zanim dostanę w łeb, naprawdę. Albo nie, najpierw pokażę piękne origami, które zostało dołączone. Śliczny wielorybek, najlepszy waleń świata, to ja. I fanart z kiną, zapewne terrariowy. Młocia sromotna, tak to ja. <laughs> I tutaj oczywiście nagrobek kryzysa. Kinaczewa tu siedzi na górze. No i tutaj mamy... Co my tu mamy?
<laughs> Absurdeła?
Absurdeła wikingeła. Zapewne mnie tutaj, zapewne tutaj kinę. A tu nie wiem, co tu się odwala. Może to... Nie mam pojęcia. Nie, ale bardzo ładne. Bardzo mnie się to podoba. Ślicznie. O, tak. Ja to dostałam na privie na Facebooku kiedyś. Super, dziękuję. Kolejny fanart. Fanarty zawsze na propsie. Mega.
To jest ta skrzynia skarbów, którą musisz znaleźć gdzieś kiedyś.
Tak. I wtedy będziemy mieć milion hajsów, bo oczywiście panie na poczcie ukradły. <laughs> Tak było napisane w liście, podobno tutaj było milion hajsów, ale...
Pozdrawiamy pocztę.
Tak. Niestety nie będę bogata. Dobra, to lecimy z następną paczuszką. Lecimy z ostatnią paczuszką i koniec zaległości. Będziecie mogli słać następne, które będę unboxowała sama z mamą albo z Lady Sową na Skype'ie. Jak lubicie, jak wolicie. Dobra, lecimy. Jest to paczuszka od kogo, mamo?
Od Krzysztofa z Piotrkowa Trybunalskiego.
W sumie całkiem niedaleko też.
Nie. <laughs> W ogóle.
Nie no, przecież Piotrków Trybunalski nie jest aż tak daleko. Na przykład daleko to są z Norwegii paczki. <laughs>
To jest tak.
Chyba byliśmy kiedyś w Piotrkowie, tak mi się coś kojarzy.
Coś też żeśmy gdzieś przyjeżdżali.
Tak.
I lecimy z koksem. Co tam w środku jest?
Tu jest liścik.
Liścik.
Dobrze, to sobie przeczytasz potem.
Dobrze, z adresem z boku to pewnie schowamy.
To schowamy. A w tej pudełeczku jeszcze jedno pudełeczko, tak?
Tak, ktoś tu próbował zapewne przytrolować moje odpakowywanie jedną ręką. <laughs>
Ha, ha, ha. Się nie udało.
O kurde, tam jakiś namiot! Pewnie ktoś mi wysłał namiot tylko po to, żebym mogła zrobić z nich swoje gacie. Ktoś, Piotrek. Boże, Piotrek.
Nie.
Krzysztof z Piotrkowa. A nie Piotrek z Krzyszkowa. Krzysztofowa. M&M'sy żółte, moje ulubione.
Będziemy
Om nom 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 nom.
mniamu, mniamu się objadać, tak?
Co to jest?
Podejrzewam.
Namiot cyrkowy na mojej gacie?
Nie.
Organizer na rzeczy.
To jest organizer. Przyda ci się, bo u ciebie wieczny bałagan.
Dzięki, mamo.
Może się zorganizujesz, tak?
<laughs> Dzięki, mamo.
Bardzo fajny organizer.
Bardzo ładny.
I to jest prywata.
Prywata. To prywaty nie czytamy.
Także prywata to jest dla ciebie.
Mam takie same, takie naklejeczki, tylko różowe. Dobrze?
I książeczki dwie do przeczytania.
I książeczki. A to nie są przypadkiem te książeczki, które mi kiedyś zostały polecone na live i powiedziałam, że bardzo chętnie przeczytam, jak tylko będę miała takie książeczki?
Jakub Ćwiek, Kłamca.
I Kłamca 2. Dziękuję ślicznie, bardzo chętnie przeczytam. Coś czuję, że to moje klimaty będą.
Właśnie czytam z tyłu. Bogów i demonów. No, trzeba będzie poczytać.
Poczytać.
Przy okazji ja się też załapię na czytando.
Czytando. <laughs>
Czekaj, ten organizer jeszcze muszę rozpakować.
No, ta mama tutaj będzie unboxować wszystko od razu.
Wiesz. No nie ma to tamto. Tak, tak, tak. Proszę cię bardzo. Cyk, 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 rozkładamy. I jaki to jest? Masz organizer, proszę cię bardzo, możesz go powiesić sobie tak i tu sobie różne ciekawe rzeczy.
Ja mam pomysł, jak mi szczury będą umierać, to będę je wkładać w te organizer i będę miała taki organizer martwych szczurów.
No chyba oszalałaś.
<laughs> Czemu nie, mamo?
<laughs>
Najsuper takie suszone szczury na mikstury magiczne. Nie?
Tak, szczególnie twoje. Ale to też to jest naturalne, ten z takiego płótna, jak tak, lnianego, bo nawet po zapachu czuć takim lnianym.
O. Len chyba? Mhm. Bardzo ładny organizer. Nie wiem skąd pomysł na to, żeby wysłać mi organizer, ale dziękuję. Przyda się. Ja mam tu wieczny bajzel, więc naprawdę się przyda.
Się zorganizujesz troszeczkę.
Nareszcie.
Nareszcie. Dobrze.
To malutkie cięcie.
Dogrywamy z mamą końcóweczkę, bo pasuje się pożegnać jakoś ładnie. W międzyczasie przeczytałam listę od Chrisa i kurde mać, nie wiem, jak się mogłam pomylić z tym Piotrem z Krzysztofowa. <laughs> Skoro ja Chrisa dobrze pamiętam i go kojarzę, bo przecież wymieniam z nim maile. No i Młotka i wyszła na pierdołę jak zwykle. Ale chciałybyśmy z mamą bardzo gorąco podziękować Julii, Gabrysi, Krzysztofowi i Szaksiemu za paczuszki, listy, fanarty, słodycze i wszystko, co dostałam. Jesteśmy bardzo wdzięczne i bardzo się cieszymy. Mamusia też się cieszy?
Też się cieszę.
Nie zżarła w niczego w międzyczasie?
Nie zdążyła.
<laughs> Ale zeżrę.
<laughs>
O, będziemy z mamą czytać książeczki, opychać się słodyczami. To wszystko dzięki Wam. Także jeszcze raz dziękujemy. Oczywiście autografy powędrują do tych, którzy sobie tego zażyczyli, nie ma problemu. Tylko pewnie będziecie musieli na nie poczekać jakieś 100 lat, bo wiadomo, jak się ze wszystkim zbieram. <laughs>
Ja to ją pośpieszę tam troszeczkę.
No, także mamusi dziękujemy przede wszystkim za to, że pomogła mi w unboxingach.
Przypilnuję.
Nadrobiłam wszystkie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak, to zasługa mamy, bo w końcu stanęła nade mną z batem i powiedziała, że nie obchodzi mnie to, że jest środek nocy, unboxuj, bo to leży, jeszcze trochę nóg dostanie.
Tak, i by wędrowało.
Tak. I jeszcze tam coś było na temat tego, że zaraz sama wszystko weźmie i zunboxuje i będzie po sprawie. No, także... <laughs> Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama. Do zobaczenia w kolejnym Nie śpię, bo unboxuję. Ze mną była moja mama.
Pozdrawiam, dobranoc wszystkim.
I ze mną był też absurd, który gdzieś tam sobie śpi i szczury, które coś tam żrą.
O, proszę bardzo. Absurdeł.
Absurdeł. Teraz Wam zrobię ujęcie na absurdeła. I żeby nie było, że ściemniam, widok z mojego okna. Uwaga, uwaga. Cały bajzel syf widać.
I ciemność.
Tadam! Nie śpię, bo unboxuję. Także jeszcze raz trzymajcie się i cześć!